Dzisiaj poruszymy temat kontrowersyjny i też wiele mitów narosło wokół tej branży.
O ludziach, którzy na etacie pracują za naprawdę dobrze, dobre pieniądze, w którym jest przede wszystkim budowanie relacji, bo ja w prawdziwym M L M-ie się nie sprzedaję, a tu niech każdemu z Was zaświeca się lampa. No to więc to pytanie najpierw. E, moim prywatnym zdaniem,
Słuchaj, mam genialny tam pomysł na biznes.
jak ja bym dostał taką informację od Ciebie, to bym zadał Ci pytanie, tak? To to auto jest dalej Twoje, hmm. ale ten samochód jest wart. Wjeżdża z biznesem, a sprawdzasz jego profil albo z nim chwilę rozmawiasz i on ma mniej niż ty, no to jak on z tobą robi biznes? To zwykłe naciągactwo. Jeżeli nie zarabiasz w swojej firmie minimum pięć tysięcy miesięcznie na czysto, to, to jest bez sensu prowadzenie firmy. To jest moje zdanie, tak? Dlaczego u mnie M L M? Bo M L M daje mi pracę z każdego miejsca na świecie. Do tej pracy potrzebuję mieć tak na, naprawdę tylko i wyłącznie telefon komórkowy. Nic więcej nie potrzebuję. Często odpowiadają mi, wiesz, ja mam w dupie produkty, mnie to tam nie interesuje, tu jest kasa, kasa, robimy kasę, tak? Historia osoby, co ta osoba ma, co posiada i tak dalej. Jeżeli się chwali swoimi pieniędzmi, to niech ci pokaże konto, ale nie jakieś tam turbo konto, wiesz, tam któreś ma firmowe albo upline z góry przesłał. Niech ci pokaże swoje prywatne konto. Niech ci pokaże, gdzie mieszka, czy ma kredyt na mieszkanie, e, jakim samochodem jeździ, bo to też jest wszystko ważne, bo ludzie dzisiaj, wiesz, wypożyczają samochody, kombinują na dwa, trzy dni Porsche, wiesz o co chodzi, tu się pokazał reklama, e, wyjechał na wycieczkę na, za tysiąc dwieście złotych na...
Mhm, mhm. Rzu- rzuca kasą w powietrze.
Tak. Zrzuca kasą w powietrze, a ludzie jak barany lecą i się cieszą, ja też tak chcę, ja też tak chcę.
Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj poruszymy temat kontrowersyjny, który porusza wiele osób. Mianowicie omówimy sobie temat marketingu sieciowego, inaczej marketingu afiliacyjnego, M L M-u tak zwanego. Jest wiele pojęć, które określa, określa tą branżę i też wiele mitów narosło wokół tej branży, także dzisiaj tutaj sobie z Robertem Chuchro omówimy zagadnienia związane z marketingiem afiliacyjnym, zwał jak zwał, jest wiele pojęć, które tą branżę określa. No i stwierdzimy, tak, czy jest to odpowiedni model biznesowy, czy jednak jest to piramida finansowa. Także Robert, jakbyś mógł na początku powiedzieć, czym właściwie jest M L M, albo jeszcze inaczej zacznę. Dlaczego, dlaczego M L M, a nie, że tak powiem, standardowa praca na przykład na etacie?
Dobra, to może, że też się tu przedstawię dla Was, dla widzów, bo e, może ktoś mnie nie zna, ja też prowadzę swój kanał, dużo tam na ten temat mówię, e, więc no co, jestem z Krakowa, tak naprawdę pod Krakowem, e, piękny dom, e, żona, dwójka dzieci, trzy samochody, ogarnięte życie, spełnione marzenia, pozwiedzany świat, tam gdzie chciałem być, zrobię więcej niż myślałem. Jestem również autorem książek, jest fajnie i powiedzmy, że w M L M-ach siedzę powiedzmy od dwudziestu lat, no tylko, że to było na takiej zasadzie, że to nie było tak, że ja tam, ja brałem produkty, coś tam testowałem, jakby nie było osoby, która mnie to wprowadziła w to dobrze i tak dalej, to raz brałem, raz nie brałem, raz byłem w takiej firmie, ja te firmy testowałem. Aż przed moment, gdzie sześć lat temu trafiłem właśnie na odpowiednią firmę, która miała fundament, bo fundamentem dla mnie i dla wielu ludzi powinna być woda, bo siedemdziesiąt procent świata człowieka to woda. No i też firma, Przede wszystkim pokazała prawdziwe wartości, tak? Prawdziwe wartości, e, gdzie z właścicielem firmy możesz po prostu przybić piątkę, zrobić sobie zdjęcie na plaży. Ja nawet w swojej książce napisałem, kiedy prawdziwe M L M, kiedy, prawdziwy, kiedy firma prawdziwego M L M-u będzie naprawdę w twoim sercu. A, i takie zadaję często pytanie ludziom. No i mówią, kurczę, no jak ma fajne produkty, jak ma coś. Ja mówię, nie. W momencie, kiedy zrobisz sobie e, zdjęcie z właścicielem na plaży w kąpielówkach, tak? W ten sposób. Więc tak krótko o mnie, jakbyś mógł powtórzyć pytanie. M L M?
Dlaczego M L M? Co, co skłoniło Cię?
Dlaczego M L M?
Albo jeszcze, jeszcze dopytam, dlaczego nie etat? Czy było jakieś wydarzenie w Twoim życiu, które stwierdziłeś, że etat Cię w jakimś stopniu ogranicza, albo nie jest narzędziem do realizacji, jak że tak powiem, Twoich jakichś celów życiowych?
Nie, no oczywiście, no. Ja mam w tym momencie czterdzieści dwa lata, nie postarzam się, bo w maju dopiero czterdzieści trzy. E, tak, ja pracowałem, od młodego chłopaka pracowałem na etacie i ja nigdy nie neguję etatu. Nie mówię, że etat jest zły i ten, bo nawet w dzisiejszych czasach uważam, że etat jest bardzo dobry, no bo dzisiaj prowadzenie firmy e, wiąże się z tym, że masz koszty, masz wszystko, nie każdy sobie z tym w stanie poradzić, nie każdy jest gotowy na otwarcie firmy, a jednak idziesz na ten etat, zrobisz osiem godzin, często teraz ludzie nawet w Biedronkach, w Carrefourach zarabiają dobre pieniądze. No a już nie mówię o ludziach, którzy na etacie pracują za naprawdę dobrze, dobre pieniądze, gdzie tak naprawdę y, zarabiają więcej niż ludzie mają swoje firmy.
Mhm.
Ja zawsze, moi drodzy, mówię jedną rzecz. Jeżeli nie zarabiasz w swojej firmie minimum pięć tysięcy miesięcznie na czysto, to, to jest bez sensu prowadzenie firmy. To jest moje zdanie, tak? No i wiele prac, no. E, Wiktor, jakbyś zapytał się mnie, gdzie ja nie pracowałem, e, to by mi było łatwiej odpowiedzieć, bo jak naprawdę by się zapytali, gdzie nie, wszędzie. Pracowałem praktycznie wszędzie, w wielu branżach, dlatego to doświadczenie też jest. Jeżeli pokazał się już M L M, pokazała się ta branża, zacząłem czytać o tym książki, zacząłem przede wszystkim zdobywać wiedzę na ten temat, jak to ma wyglądać naprawdę, jaki powinien być M L M, bo często słyszymy sekty, piramidy, to tam, to, że ktoś to wciąga, wprowadza, jakieś pakiety biznesowe, oszukali i tak dalej. No, w prawdziwym M L M-ie, Wiktor, tego nie ma. W M L M-ie, który idzie na wartościach, w którym jest przede wszystkim budowanie relacji, bo ja powtarzam jedną rzecz. M L M to nie produkt, to nie biznes, to budowanie relacji. Idziemy tą drogą. Jeżeli zbudujemy relację, pokażemy komuś produkt, ktoś się do niego przekona, bo spróbuje, oczywiście sami go stosujemy, tak? I on działa i przekazujemy tą informację tylko dalej i on poleca to dalej, robi się struktura, robi się drzewko i zaczyna fajnie działać, tak? Jeszcze w odpowiedzi na twoje pytanie, dlaczego M L M? Ponieważ M L M, ja uważam, że to branża przyszłości i nie wszyscy mogą sobie też na tą branżę zasłużyć, bo, bo nie dla każdego to jest jednak, tak? Ktoś woli na etacie, ktoś woli mieć biznes liniowy. Dlaczego u mnie M L M? Bo M L M daje mi pracę z każdego miejsca na świecie. Do tej pracy potrzebuję mieć tak naprawdę tylko i wyłącznie telefon komórkowy. Nic więcej nie potrzebuję. Nic więcej.
To według Ciebie, tak trochę zapytam z, z przekąsem, M L M to genialny biznes czy piramida finansowa?
Słuchaj, znaczy właśnie, bardzo dobrze zapytałeś.
Bo wiesz, to jest temat, który porusza dziesiątki, jak nie tysiące osób w Polsce.
Tak. Dla mnie jest to genialny biznes, ale musisz trafić na odpowiednią firmę, która się kieruje wartościami, a nie szybkim zarabianiem. Jeżeli trafiasz na firmę, która idzie szybko, jakieś pakiety, jakieś tu wpłacania, dziesięć piętnaście tysięcy i tak dalej, najczęściej się kończy tak, że te firmy się szybko zamykają, ludzie tracą swoje oszczędności, no i tyle, nie? Ja mówię jedną rzecz. W prawdziwym M L M-ie nie wpłaca się żadnych pieniędzy. Tam nie masz prawa wpłacić pieniędzy, tak? Nie ma prawa wpłacania żadnych pieniędzy. Jeżeli już ktoś ci mówi wpłać to tysiąc złotych, dwa tysiące, trzy tysiące, to dla mnie to ta branża już jest zepsuta, przez, znaczy przez tą firmę branża M L M się psuje. Ja rozumiem, że ludzie wchodzą na pakiety biznesowe, zapraszają ludzi następnych, następnych, e, nie wiem, wpłacaj dwa i pół tysiąca, znajdź takie osoby, no i faktycznie zarabiamy kasę. Podejście biznesowe fajne, tak? Tylko najczęściej ci ludzie nie wiedzą, co to jest za produkt, nie znają produktu, często odpowiadają, wiesz, ja mam w dupie produkty, mnie to tam nie interesuje, tu jest kasa, kasa, robimy kasę, tak? Mało tego, jeżeli ta osoba jest z tobą, ale przestaje brać, bo już nie ma pieniędzy na takie pakiety, nie wprowadza ludzi, najczęściej ci ludzie od góry tych ludzi wyrzucają ze znajomych, blokują, banują, bo już nie działasz z nim, więc tam nie było żadnych relacji, nie było nic i w, na tej podstawie właśnie powstają e, piramidy finansowe, powstają, znaczy takie mity o tym, że to jest M L M, to jest piramida finansowa, że tam tylko się wpłata, tam się naciąga i tak dalej. I dorzuciłbym do tego jeszcze jedną rzecz, że w wielu M L M-ach jest też tak, że ludzie boją się M L M-ów, bo tam trzeba sprzedawać. Moi drodzy, w prawdziwym M L M-ie się nie sprzedaje, a powiem więcej, nie wolno wam sprzedawać. Dlaczego? Bo Wiktor, w M L M-ie się nie sprzedaje. M L M to jest system rekomendacji i jeżeli teraz powiedziałem dwa słowa, jakieś tam piramidkach i tak dalej, że ludzie wpłacają, ale nagle coś tam muszą kupować co miesiąc i w ogóle wow. I przy, wyobraź sobie, że no masz e, firmę, znaczy no, to nieważne, masz swoją firmę i ktoś cię wprowadza w taki M L M. I masz, załóżmy, wpłacić dwa i pół tysiąca na pakiet biznesowy. To ile ty masz produktów za dwa i pół tysiąca złotych, nie jesteś z tego w stanie miesiąc przejeść. A jak nie jesteś z tego w stanie miesiąc przejeść, to znaczy, że coś jest nie tak. Bo M L M buduje się na wartościach i jeżeli trafiasz na taką właśnie firmę, jak jest M L M, że idziesz wartościami, sprawdzasz produkt, czy dla ciebie działa, jeżeli jesteś go z czystym sercem i z czystym sumieniem polecić dalej, to się robi struktura. Ale tu się wpłaca sto, dwieście, trzysta złotych za konkretny produkt, który masz w domu, który stosujesz, tak? Który stosujesz i jak działa. A uwaga, jeżeli nie działa, odpuszczasz. Nikt cię tu nie wmusza. Dlatego ja powiedziałem, nie da się stracić pieniędzy w M L M-ie. Nie da się. Ale do tego jeszcze tak dorzucę, do tych pakietów biznesowych po dwa tysiące, po pięć tysięcy wpłacacie, załóżmy i tak dalej. Ja mówię taką rzecz, powiem bardziej dla facetów, będzie mi łatwiej, szybciej. Wyobraź sobie, że dwa i pół tysiąca wpłaciłeś teraz w jakimś tam. No i produktem jest piwo, dobrej jakości piwo. Czyli mamy, powiedzmy, że tej dobrej jakości piwo nie, nie czy pięć złotych, nie kosztuje dziesięć złotych. Czyli za dwa i pół tysiąca dostajesz, Wiktor, ile? dwieście pięćdziesiąt piw.
Mhm.
dwieście pięćdziesiąt piw, bo wpłaciłeś pakiet biznesowy. No i teraz zapytam się ciebie, wypijesz dwieście pięćdziesiąt piw w ciągu miesiąca?
Ja osobiście nie, bo rzadko piję piwo, ale...
To wiesz co, jak ja bym zaprosił znajomych, to nie wiem, czy byśmy dali radę. Dlaczego? I tu niech każdemu z was zaświeca się lampka. Jeżeli ty dostajesz produktów za taką kwotę, która ci nie jesteś w stanie zużyć tych produktów, to znaczy, że no coś jest nie tak, nie zapali się lampka. Bo ty za miesiąc znowu wprowadzasz albo wpłacasz takie same pieniądze przykładowo, bo jedziesz tym pakietem i masz nagle pięćset piw. No ale dobra, w pierwszym miesiącu się postarałeś, wypiłeś, a, wiesz, no, dwieście pięć, wypiłeś pięć, pięćdziesiąt piw z kolegami, no nie dajesz rady więcej. I teraz się okazuje, że ty tych, e, że ty tych piw masz już pięćset, siedemset, bo miała trzy miesiące. I przychodzi do ciebie ktoś i mówi tak, wow, co ty kurde, skąd masz tyle piwa? No ja już w pakiet biznesowy weszłem, tak? Ja mówię, dobra, okej. I w tym momencie, moi drodzy, zaczyna się sprzedaż. Większość tych turbo biznesmenów z internetu, którzy tak właśnie mówią o tych wszystkich super pieniądzach, co robią? Przyjeżdżam do jednego, do drugiego, oczywiście ja nigdy nie mówię nazwisk ani firmy, przyjeżdżam, pełne szafy, pełne strychy, pełne garaże produktów. Ja mówię, co ty z tym zrobisz? Nie wiem, muszę gdzieś sprzedać. W M L M-ie, zapamiętaj się, nie sprzedaję. Ty nie masz prawa mieć tylu produktów w domu. Tyle w temacie. Dlaczego? No bo ty masz polecać, a nie sprzedawać. No ale jak wchodzicie na takie pakiety i później ludzie tracą pieniądze, bo już nie ma, wiesz, piwo zostało, nikt tego piwa nie chce kupić, bo jest za drogie, a ty zostajesz bez grosza, bo wydajesz swoje ostatnie oszczędności.
Mm.
I później M L M-y są złe, tu są naciągacze, tratatata i tak dalej. Jeszcze jeden taki mit na temat M L M-u to jest, Wiktor, to, że ja będę musiał, ja jestem, nie jestem sprzedawcą. A ja wtedy mówię, no to dobrze, jak dobrze, tam się sprzedaje. I ludzie mają mylne myślenie, w M L M-ie się nie sprzedaje, powiem więcej. Nie wolno sprzedawać w M L M-ie, nie wolno. Jeżeli ja mam tutaj swoją wodę, którą sobie tam piję, ja mówię, kurde Wiktor, ta woda jest super. Spróbuj. On próbuje, kurde super. Polecam mamie, tacie i tak dalej. Tyle.
Mhm. No to jeszcze chcę zapytać, bo branża ogólnie M L M-u jest tak samo zniszczona jak wiele innych, jak moja branża, jak branża nieruchomościowa. Jest, że tak powiem, dużo, dużo patologii na tej rynku, jak w sumie na każdym. Na co osoby, które są zainteresowane, obejrzą ten materiał albo dopiero podejmą decyzję za tydzień, miesiąc, dwa, będą chciały spróbować tego modelu biznesowego, na co powinny uważać, jak weryfikować firmy, bo jest na rynku ich sporo, nawet bardzo dużo, jak weryfikować.
Sporo.
I teraz jeszcze, to jest jakby moja jedna część pytania, druga moja część pytania. Obserwujesz rynek, czy wśród, bez nazw, ale czy wśród dużych podmiotów, takich dużych, albo inaczej, czy duży podmiot jest wyznacznikiem tego, że to jest jakby, że tak powiem, odpowiednia firma w M L M-ie, czy generalnie to, czy firma jest duża, nie ma żadnego przełożenia na, że tak powiem, Jakość tej firmy.
Wiem, o co chodzi. No to więc to pytanie najpierw. Moim prywatnym zdaniem nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ powstają firmy, które są na rynku bez nazw, oczywiście są dwa trzy lata i osiągają więcej marketingowo, biznesowo niż te firmy, które są po dwadzieścia lat. Więc uważam, że nie ma. Firmy starsze, które gdzieś tam w tych M L M-ach były, zawsze było takie coś, Wiktor, w M L M-ie, że czemu tego nie reklamujemy w telewizji, nie, nie robimy tego nigdzie. Zawsze była taka odpowiedź. A Mercedes ma reklamę? Wiesz, to było dawno temu, ale teraz zobacz, że jest reklama Mercedesa w telewizji.
Mhm.
I dzisiaj te firmy idą z czasem, jest media, są wszystko. Dawniej te M L M-y były takie ukryte, że mamy produkty, polecamy, zapraszamy na spotkania. I dlatego właśnie stworzył się od dawna ten stereotyp, że o, jakieś zamknięte spotkanie, co to będzie? O, oni sobie tam brawo biją, ty sekta, sekta, ja w to nie wchodzę.
Sekta, sekta.
Wiecie, o co chodzi? I dlatego. Ale te firmy, nawet te starsze firmy, co są po trzydzieści czterdzieści lat na rynku, one dzisiaj weszły wszystkie w media. One są już w mediach i ludzie wyskakują w social mediach i pokazują, co stosują i to już jest inaczej, tak? Natomiast jakby, no nie ma, ja moim zdaniem nie ma to żadnego przełożenia. Jest firma, która wchodzi, ma dobry marketing, płaci w reklamy, płaci we wszystko. Wiele firm nie tylko idą do ludzi, ale wchodzą w Instagramy, Facebooki, w fanpage mają swoje, wchodzą do aptek, po galeriach i tak dalej, więc są wszędzie, więc jakby te czasy się zmieniły, co były dawniej i faktycznie ten produkt był dawniej ukryty i to był drogi produkt zawsze, bo generalnie produkty są drogie, ale są dobrej jakości. A dzisiaj przez to, że dawniej to, powiem tak, dawniej to było poukładane, ktoś tego nie rozumiał, to mówił, że jest sekta, ale tam ludzie faktycznie byli na wartościach, zarabiali pieniądze, było fajnie. Ale jak przyszły nowe czasy, no to tak jak powiedziałeś, powstało tych firm jak e, grzybów po deszczu mhm. i wszystkie sobie mówię, kurde, to przecież wystarczy zrobić taki M L M. Pościągały, jak to się robi, wrzucili produkt, nieważne, czy będą stosować, czy nie będą, dziękuję, tyle w temacie, tak? Także no tak krótko, nie? Tak krótko, żeby nie przyciągać, nie?
A nie uważasz, to jest jakaś taka moja obserwacja, że ten rynek też jest zniszczony zarówno przez jakby samą strategię tych firm, jak i e, przez pracowników, którzy z tymi firmami współpracują. Już, już mówię, do czego dążę. Często wygląda to tak, że dla przykładu, no powiedzmy taki Robert na przykład do mnie pisze i mówi, e, nie wiem, wiadomość się zaczyna, słuchaj, mam genialny tam pomysł na biznes, trzy minuty dziennie, minimum tam tysiąc miesięcznie. Wynika to, wiesz co, z takiego błędnego komunikatu. Czy nie uważasz też, że różne firmy, podmioty nie wystarczająco edukują tych pracowników, nazwijmy to swoich, pod względem komunikatu, bo ten komunikat, ten pierwszy komunikat, który powinien przyciągnąć, jest często odpychający i to bardzo.
Dobre, że zauważyłeś. E, słuchaj, dla mnie przede wszystkim to, co powiedziałem, bo zaraz powiem na to pytanie, jak znaleźć sobie dla siebie firmę, na co zwracać uwagę.
Mhm.
Więc jeżeli ktoś uderza, załóżmy, ja do ciebie, cześć Wiktor, masz fajny profil, tu jest super ten, mam dla ciebie fajny biznes. No to ja wtedy, jak ja bym dostał taką informację od ciebie, to bym zadał ci pytanie, chłopie, kim ty jesteś? Ja cię nie znam, a ty mi z biznesem wjeżdżasz. Żeby zrobić z kimś biznes, to trzeba kogoś znać.
Mhm.
No czyli teraz pytanie, jeżeli ty jesteś, nie wiem, bijesz żonę, dzieci, napierdzielasz wszystkich, jesteś zły, chlejesz, ćpasz i tak dalej, ale mi proponujesz biznes, no to ja nie będę z tobą robił biznesu, bo nie masz wartości takich jak ja.
Mhm.
Więc najpierw relacje, później biznes.
Jak ty byś do mnie tak wskoczył z takim tekstem, ja mówię nie, porozmawiajmy, co robisz, czym się zajmujesz, zbudujmy relacje. I w tym momencie, jeżeli taka sytuacja wam się zdarza, w mojej książce napisałem, sprawdźcie historię tego człowieka, gdzie mieszka, jak żyje, czy ma kredyty, jakim jeździ samochodem, czy ten samochód jest jego. Jak Wiktor mi da takie pytania tutaj, to mogę to bardziej rozwinąć, żeby wam coś podrzucić i tyle. Więc na tej zasadzie to sprawdzać. Jeżeli ktoś wam wjeżdża z biznesem, a sprawdzasz jego profil albo z nim chwilę rozmawiasz i on ma mniej niż ty, no to jak on z tobą robi biznes? To jest zwykłe naciągactwo, ale uwaga, Wiktor, to działa. Dlaczego? Bo tu jest w każdym M L M statystyka. Nawet jak idziesz na wartościach, podejdę do stu osób wartościowo, to znajdzie się siedemdziesiąt procent takich, że powiedzą, że jestem w sekcie i nie chcą mnie, a trzydzieści procent się znajdzie, że o, masz fajny pomysł, tak?
Mhm. Tak, tak.
Ale z drugiej strony działa to tak samo w tych branżach, że oni biznes, biznes, biznes. Ja znam takich ludzi, znam te firmy, więc oni na sto osób też będą mieć siedemdziesiąt do śmieci, bo nie, nie wejdą, ale trzydzieści osób, załóżmy, czy tam dobra, dwadzieścia, dziesięć, nie ma znaczenia, da się na to złapać. I wtedy się zaczyna wpłacanie, wpłacanie, czego powiedziałem, nie wpłacamy żadnych pieniędzy, ewentualnie drobne pieniądze za produkt, a jak już ktoś, Wiktor, ma wpłacać jakiekolwiek pieniądze do firmy, to ile się wpłaca?
Mhm.
Tyle, ile możesz stracić. Żebyś nie miał bólu dupy, że miałeś dziesięć tysięcy i dałeś w coś tam, co nie było pewne, tak?
Mhm.
Czyli generalnie dla nowych osób, jeżeli chcecie wejść w branżę M L M, sprawdź przede wszystkim nawet nie firmę, a ja ci powiem, czemu nie firmę, bo może firma jest w porządku, ale ludzie, którzy za tym stoją, albo ludzie, którzy to robią, robią to w zły sposób, tak powiedzieć, nie edukują i tak dalej, tylko szybko czepanka, kasa, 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 kasa i tak dalej, tak?
Mhm. Mhm.
I w wielu firmach jest właśnie tak, że jedni idą wartościami, drugi idą na szybką, na szybkie pieniądze i okazuje się, że jedni o tej firmie mówią, że jest wspaniała, a drudzy mówią, że ta firma jest niedobra.
Mhm.
No i stąd się to po prostu bierze, tak? Stąd się to bierze, no bo więc mm, krótko reasumując, sprawdźcie przede wszystkim historię osoby, co ta osoba ma, co posiada i tak dalej.
Mhm.
Jeżeli się chwali swoimi pieniędzmi, to niech ci pokaże konto, ale nie jakieś tam turbo konto, wiesz, tam któreś ma firmowe albo upline z góry przesłał. Niech ci pokaże swoje prywatne konto. Niech ci pokaże, gdzie mieszka, czy ma kredyt na mieszkanie, e, jakim samochodem jeździ, bo to też jest wszystko ważne, bo ludzie dzisiaj, wiesz, wypożyczają samochody, kombinują na dwa, trzy dni Porsche, wiesz o co chodzi, tu się pokazał reklama, wyjechał na wycieczkę na, za tysiąc dwieście złotych na...
Mhm, mhm. Rzu- rzuca kasą w powietrze.
Tak, zrzuca kasą w powietrze, a ludzie jak barany lecą i się cieszą, ja też tak chcę, ja też tak chcę. Więc sprawdźcie i, i taki od razu tip dla ciebie, jeżeli ktoś przyjeżdża fajnym samochodem, to zrób jedną rzecz. Pokaż mi dowód rejestracyjny od tego samochodu. Dowód rejestracyjny, tam nigdy nie ma nazwiska. I powiem ci też dlaczego. Bo wiele firm M L M-owych robi taką sytuację i na to też się nie dawajcie wrócić, bo to jest tragedia. Firma ci obiecuje miliony, samochody, wycieczki. To jest prawda. Tylko że przykładowo Wiktor wchodzi do biznesu, Branży M L M, zrobił pozycję tam, bo ma tyle osób pod sobą, dostałeś samochód. Tylko w większości firm jest tak, że ten samochód nie jest twój. Mhm. Tylko firma bierze go na siebie. I ty, robiąc obroty jakieś tam i mając odpowiedni bonus, ten samochód spłacasz.
Mhm.
I powiedzmy, że masz dwa lata, no ale ty nie przerwałeś, dalej się rozwijasz. No i wtedy firma ci mówi, no to Wiktor, wymieniamy ci samochód. Ale ten samochód dalej jest tej firmy. Ale w momencie, kiedy Wiktor, nie wiem, się rozchorował, dostał depresji, nie chciało ci się pracować, nie ma wyników, firma ci auto zabiera.
Nie ma wyników.
Ale są firmy na rynku, z którą na przykład ja współpracuję, gdzie w tej firmie są prawdziwe wartości. I u nas, jak ktoś dostaje samochód, to nie dostaje od firmy, nie. Człowiek sobie go bierze normalnie na siebie, na swoje prywatne nazwisko, jesteś w dowodzie, to jest twoje i spłacasz sobie z bonusa, który wyrabiasz. Bo firma do, oprócz zarobionych pieniędzy daje ci dodatkowo bonus samochodowy. Jeżeli robisz obroty, jeżeli nie robisz tych obrotów, nie masz bonusa, no ale przecież dalej zarabiasz, bo masz tam wcześniej pieniądze zamiast bonusa. Ale to auto jest wtedy twoje i nawet jakbyś ty zrezygnował z branży M L M, już dobra, już nie chce mi się tą firmą, bo już, już nie chcę tej firmy, tak? To to auto jest dalej twoje i ty możesz sobie iść na etat do Biedronki czy gdziekolwiek. Powiedzmy, że masz ratę leasingu tysiąc pięćset, dwa tysiące i ty pracując w Biedronce jeździsz dobrym, dobrym, dobrej jakości samochodem, tak? Niekoniecznie Mercedesem, jeździsz dobrym samochodem i stać się na to, ale to jest twój samochód, który ty, uwaga, po tych dwóch latach załóżmy masz spłacony, albo tam wcześniej spłaciłeś, zostało ci ostatnie pół roku, ty idziesz do Biedronki, do pracy, zarabiasz tam trzy tysiące i tam ściąłasz, biednie żyjesz, ale spłacasz ten samochód. Hmm. Ale ten samochód jest warty stówkę, tak? I ty go sprzedajesz, bo to jest twój, a nie na zasadzie, że te firmy zabierają, dają ci nowy, zabierają, dają ci nowy, tak?